Witajcie znów na moim kanale. Po wielu godzinnych ustawieniach tego wszystkiego, tych lamp, tego aparatu, tego wszystkiego, minęło trzy godziny. A jest trzydzieści stopni dzisiaj. Ja to sobie zawsze wybiorę idealny dzień do nagrywania. Dobra, przechodząc do rzeczy, mam dzisiaj dla Was filmik z pierwszym wrażeniem, jak widzicie po tytule. Tak, to będzie pierwsze wrażenie podkładu, którego już nie mogę się doczekać, więc musiałam właśnie nagrać ten filmik, żeby móc go używać na mnie i na klientkach. Więc to jest podkład Makeup Atelier Paris w numerze F L W dwa Y. Numer ma odlotowy. I ten podkład jeszcze nigdy nie był w mojej kosmetyczce. Miałam kiedyś próbkę, którą dostałam od pewnej dziewczyny. I, e, ten kolor, który dostałam, był za bardzo jasny. E, podkład kupiłam na stronie Lady Makeup za sto dwadzieścia dziewięć złotych bodajże. Także zaczynajmy test tego podkładu. Do tego, e, mam też parę nowości, które właśnie pokażę w tym filmiku. Mam takie mini gąbeczki z W siedem. Przetestujemy sobie, zobaczymy, czy są mięciutkie. To są takie gąbeczki typowo do korektora. Więc zobaczymy, jak one się sprawdzą. Mam też nowy bronzer z firmy Misslyn, którego kupiłam w Hebe. On był naprawdę bardzo tani, nie wiem, około piętnastu do dwudziestu złotych. Coś takiego, naprawdę był tani, a kolor ma naprawdę całkiem ciekawy. No i jeszcze kupiłam kiedyś tak przypadkowo korektor z thebalm, który wydaje się naprawdę bardzo jasny. To jest jakaś nowość, mister Perfect, więc zobaczymy, jak on się sprawdzi. Boję się, że będzie ciemniał, bo te korektory z thebalm zawsze mi ciemniały niestety, ale może jakaś nowość to będzie. Także to chyba tyle z tych nowości. A, jeszcze jedna rzecz. Słuchajcie, dostałam paczkę, przesyłkę od L'Oreala i mam tutaj, e, rozświetlacz. Mam rozświetlacz tutaj do przetestowania, także myślę, że sobie przetestuję razem z Wami ten rozświetlacz. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Jeżeli mnie obserwujecie na Instagramie bądź na Snapchacie, widziałyście swatche tego, mm, rozświetlacza i zapowiada się całkiem nieźle. Także zaczynajmy. Podkład ma bardzo elegancką butelkę, jest ona plastikowa, myślałam, że jest szklana, ale to jest taki bardzo solidny plastik. Podejrzewam, że tam w środku, e, jest szkło, bo to jest taka podwójna, em, butelka. No naprawdę ładnie wygląda i tutaj mamy trzydzieści mililitrów, chociaż ten podkład wygląda na dużo większy. Przez co, em, może dlatego, że jest tutaj wydłużona ta końcówka tego podkładu i to tak wygląda, jakby produkt był naprawdę, e, większy. Więc zaczynajmy Pierwsze wrażenie tego podkładu, zobaczymy, jak on będzie wyglądał na mojej twarzy, nie mogę się doczekać. Nakładam sobie tutaj na wierzch dłoni. Podkład jest dosyć gęsty, taki średni w gęstości, o tak bym powiedziała, bo nie jest rzadki, a nie jest taki mega gęsty, więc jest taki dosyć płynny, a nie zleci nam z dłoni, jak kogoś malujemy, jak Estée Lauder. Z tamtym zawsze mam problem, zawsze się upaćkam podkładem. Mam tutaj zwilżoną gąbeczkę Beauty Blendera i zaczynam aplikację. Kolor myślę, że będzie idealny. Dobrze, że nie wzięłam tego najjaśniejszego. Jak widzicie, mam dużo przebarwień, więc zobaczymy, czy on ładnie kryje. Ładnie pachnie, wiecie? Takim zapachem kwiatowym trochę. Nie jest taki śmierdzący jak Estée Lauder. Odcień jest taki żółtawy. Tam macie naprawdę bardzo dużo rodzajów tych y, kolorów. Możecie sobie wybrać dowolny kolor, jaki do Waszej karnacji pasuje, bo jest w żółtych tonach, y, w oliwkowych, w ciepłych, zimnych, chłodnych. No naprawdę jest w czym wybierać. Ciężko go dostać, bo naprawdę często jest wyprzedany. Patrzcie, nawet przykrył mi te zaczerwienienia. Tutaj mam, miałam straszny wysyp, ale wiecie, te dni jak przychodzą, to wysypuje mnie zawsze. Na ten moment podoba mi się. Ładnie kryje. Jest taki jakby lekki, chociaż kryjący. Nie jest tak ciężki jak Estée Lauder. Ja bardzo lubię podkład Estée Lauder, ponieważ on naprawdę długo nam się utrzymuje na buzi, tylko że jest ciężki. A ten taki chyba nie jest, nie wygląda na taki przynajmniej przy aplikacji. Jest taki żółtawy, jak widzicie. Podoba, jest naprawdę ładny na buzi. Taki rozświetlający, bym powiedziała. Pochodzę w nim dzisiaj do wieczora i napiszę Wam na zakończeniu, jak on mi się sprawdził. Kolor mi się wydaje, że jest bardzo dopasowany do mojej karnacji. Chociaż może jest zbyt żółty. No zobaczymy, jak się wchłonie to wszystko. W podglądzie wyglądam, jakbym miała trochę taką bladą, żółtą twarz. Chociaż na żywo tego nie mam.
Powiem Wam, że mi się podoba, naprawdę mi się podoba ten podkład. Jest lżejszy na pewno od Estée Lauder. Ale też e, nie mam uczucia takiego ściągnięcia, nie, nic mnie tutaj tak, wiecie, mm, nie drażni, nie swędzi. I tak czuję takie uczucie, jakbym e, na, nałożyła e, taki podkład codzienny, który używam, nie jakiś taki, wiecie. A to ma być wodoodporny podkład, więc on ma się trzymać naprawdę długo i żaden deszcz na mnie straszny. Ciekawe, jakby zrobić test takiego podkładu wodoodpornego na basenie. Delikatnie prześwitują mi tutaj te zaczerwienienia, ale no były bardzo mocne. Mam nadzieję, że mi się sprawdzi i będę miała jeszcze jakiś inny zamiennik do y, malowania. Wiecie, utrwalający mocniej, który nadaje się na wyjścia. Bardzo ładnie wygląda na buzi. Bardzo jestem zadowolona. Jak widzicie, twarz jest ujednolicona. Naprawdę ładnie wygląda. Dobra, przejdźmy do korektora. Mam tutaj korektor z firmy Bell, jak wcześniej wspominałam, numer zero jeden. Kupiłam go w Biedronce. W Biedronce po prostu jest szafa Bell, także możecie sobie obejrzeć te wszystkie produkty. Bardzo ładne opakowanie, takie eleganckie, podobne opakowanie do tego podkładu. Nie był drogi, bo kosztował około chyba dwunastu złotych. Wszystkie ceny będziecie miały. I nakładam prosto z aplikatora. Korektor jest bardzo kremowy, wydaje się być taki nawilżający nawet. I szybko lecę zmoczyć te gąbeczki, bo zapomniałam, że mamy je użyć do yy, właśnie, wiecie, do korektora. I to mamy gąbeczki z W siedem. Uuu, jakie maleństwo! Gąbeczka jest bardzo przyjemna. Nawet jestem, wiecie co, pod wrażeniem. Zmoczyłam gąbeczkę, jak widzicie, nabrała podwójnej objętości. To jest sucha gąbeczka, a to już jest mokra gąbeczka. Jak widzicie, korektor delikatnie ściemniał, ale ja lubię czasem zostawić korektor właśnie troszeczkę, żeby on delikatnie zastygł, wtedy ma większe krycie. Faktycznie taka malutka gąbeczka ułatwia nam życie, ponieważ można tutaj dotrzeć bardziej pod oko. I nawet się nie spodziewałam, ona jest bardzo, bardzo mięciutka. Także myślę, że nie trzeba kupować tych mini, małych beauty blenderów, które są naprawdę drogie. Korektor bardzo ładnie się rozprowadził, ale niestety nie rozjaśnił mi tej strefy pod oczami. Um, on ściemniał. Wręcz mam wrażenie, że zrobił się różowy.
Mam nadzieję, że nie zrobię mi całego makijażu, bo jak widzicie, jak widzicie, mam przepiękny pigment na powiece, który jest boski. To jest pigment z Glazela. Widzicie, teraz jest jasny, a zobaczcie, jak zrobił się ciemny. Jak słyszycie jakieś dziwne dźwięki, to mój mąż szaleje w garkach. To bardzo wygodna jest taka gąbeczka, ponieważ można sobie tu wyczyścić tą przestrzeń pod okiem, jak robimy makijaż, jak robimy najpierw makijaż oka, a potem twarzy, to fajnie można sobie tutaj korektorem to wszystko wyczyścić. No, powiem Wam, że gąbeczki są świetne, nie były naprawdę drogie i spokojnie mogę je Wam polecić, bo są naprawdę bardzo, bardzo mięciutkie. Natomiast korektor. Mam wrażenie, że przykrył mi cienie pod oczami, ale też mam wrażenie, że on zrobił się jakiś taki ciemny. I tutaj mam takie piegi, takie kropeczki. Tak mnie to denerwuje, to mnie bardzo denerwuje, bo to wygląda, jakby mi się już osypało.
Ja nie wiem, ja dzisiaj
Mam ciągle jakieś komplikacje. A to ustawienie w aparacie coś mi się dziwnego zrobiło i ciągle mi się wyłączał. Teraz ciągle mam kartę zapełnioną, a wcześniejsza trzydziestodwugigagowa wzięła mi się chyba popsuła. Po prostu masakra, to jest koszt dwieście złotych. Dobra, przejdźmy dalej do może filmiku. Już nie denerwuję się. Nie. Już spokój, zen. Mm. <laughs> E, przejdźmy do filmiku. Korektor mi ściemniał. Patrzcie w ogóle. On tak jakby mi wsiąkł w skórę, znikł całkiem, zrobił się różowy. Pokażę Wam tutaj obok. On jest tutaj, jaki powinien być. No, jest totalna różnica, jak widzicie. Lipa totalna, więc mega słaby. I tak samo zrobił mi właśnie e, takie sine podkrążone oczy. Nie polecam, nie polecam. Wycieram go i nie wiem, zawsze jakąś lipę trafię. A wydawał się taki fajny. Ale to tak jest, jak rzuca się na opakowanie. No właśnie. Wzięłam sobie korektor z Maca, trochę sobie rozświetlę tutaj tą przestrzeń, bo zrobiła się lekka lipa. Jest tam mini gąbeczka gdzieś. Ona jest taka słodziutka. Taka słodziutka. Cieszę się z tych gąbeczek. Nie musicie kupować tych drogich, wiecie. I z przyjemnością <laughs> właśnie nakładam teraz jeszcze raz korektor. Teraz przejdę do przypudrowania całej buzi. Mam tutaj akurat um, puder z Kobo, transparentny, matowy i przypudruję sobie całą buzię. Podkład zastygł, tylko jedynie co zrobił, to powchodził mi tutaj w te zmarszczki, ale mi przeważnie każdy podkład właśnie w te zmarszczki wchodzi. Więc przed pudrowaniem wyprostuję sobie tu wszystko.
Przez ten korektor z thebalm mam wrażenie, że tu mam po prostu różowe takie pąsy. Normalnie mam nadzieję, że tego na filmiku nie widać. Podkład yy, naprawdę mi się podoba. Jestem zadowolona. Ale nie mów hop, dopóki nie przeskoczysz, tak? Dobra. E, jak widać, jestem lekko wybielona teraz tym pudrem, co on zaraz wsiąknie, ale trzeba przybrązowić sobie buzię. Mam tutaj przepiękny um, bronzer z firmy Misslyn. Wiem, że są dwa odcienie, jest taki chłodniejszy i cieplejszy. Ja mam ten chłodniejszy. Opakowanie jest bardzo podobne do opakowań właśnie z firmy thebalm, tylko że to jest bardzo ta, tania firma, znaczy bardzo, no taka tańsza firma, um, ale jest naprawdę podobne opakowanie. Jak widzicie, tutaj mamy bronzer. Kolor nie jest taki ciężki, nie jest ciemny mocno, nie jest też za jasny, więc myślę, że będzie idealny do mojej karnacji. No i się przekonamy. Mam tu pędzelek z Kawaii, mój ulubiony do bronzera, numer osiemnaście. A w ogóle Kawaii wypuszcza nową kolekcję, będzie na wrzesień, październik, bardziej chyba na październik, więc jestem ciekawa, co to będzie za nowość. No i konturujemy buzię. Bardzo ładnie się nakłada. Ja tutaj mam takie lekkie zmiany właśnie, ale no już chcę to wypróbować. Kolor wydaje się taki e, ciepły. To nie jest chłodny kolor. Chyba że wzięłam ten ciepły zamiast tego chłodnego. Ale nawet mi się podoba. Jest bardzo mocno napigmentowany, jak widzicie. Nie wiem, co daje taki ładny efekt, bo albo ten podkład naprawdę ładnie przyjmuje wszystkie e, suche produkty, albo ten bronzer ładnie się rozciera, ale myślę, że to jest zasługa tego i tego. Tutaj sobie trochę za mocno zrobiłam. I biorę ten pędzel po pudrze i troszeczkę to rozcieram. No, powiem Wam, że efekt mi się podoba. Mam nadzieję, że na filmie też tak ładnie wygląda. Mam taką nadzieję. Dobra, teraz przejdę do różu. Nałożę szybko róż z Bourjois numer trzydzieści cztery Rose, ale delikatnie nie zaszkodzi.
Ja róż tak, wiecie, średnio lubię. Jakoś tak nie jestem przywiązana do różu. Najbardziej jestem przywiązana do bronzera i tych bronzerów zawsze mam dużo i taka prawda. Dobra, przejdźmy teraz do momentu, który lubię najbardziej, czyli rozświetlacz. Pokazywałam, dostałam piękną paczkę od Loreal i tu mam rozświetlacz True Match. Podkład z tej serii uwielbiam, wręcz bym powiedziała, że kocham. Kupiłam już chyba z szóste, siódme opakowanie tego podkładu, więc skradł moje serce. I rozświetlacz dostałam w chłodnym odcieniu. Opakowanie jest naprawdę bardzo eleganckie, ponieważ ma tutaj dwie takie półeczki jakby i z drugiej strony mamy lusterko i pędzelek, co naprawdę bardzo fajnie ułatwia nam sprawę. Można sobie do torebki schować. Nie mam jeszcze takiego rozświetlacza. On jest w kolorze takim szampańskim, niebieskim i beżowym. Taki typowo chłodny kolor. I jak to zobaczyłam, to mówię, kurczę, niebieski rozświetlacz, no hello. Ale jak widziałyście swatcha na snapie, powala. Pokażę Wam po kolei wszystkie kolory. No, naprawdę jest ładny. Ja kocham rozświetlacze. I w ogóle, że kiedyś nie było rozświetlaczy, to ja nie wiem, jak to mogło być. I tak myślę, że wymieszam sobie te wszystkie kolory, no bo jak to mam użyć, nie wiem jak. Trochę się sypie. Zaczynam. No, jest chłodny, typowy chłodny rozświetlacz i chyba na kamerze widać efekt. Nie wiem, czy nie jest aż za mocny, taki za mocny chłodny. Za mocno chłodny. Ale wiecie, no naprawdę ładnie wygląda. To jest rozświetlacz taki rozjaśniający też, więc nie każdemu się on spodoba. No ale jest ładny, zobaczcie, jak ładnie wygląda. No jest chłodny, jest typowo chłodny, więc jak ktoś szuka chłodnego rozświetlacza, to polecam, no bo zobaczcie, jaki ładny daje efekt. Ja sobie to troszeczkę tutaj rozetrę i dołożę różu, ponieważ trochę mi przykrył ten róż, a nie chcę takiego właśnie mocno rozjaśnionego efektu. Powiem Wam szczerze, że naprawdę ładnie to wszystko wygląda. Jestem zadowolona z tego makijażu. Naprawdę ładnie wygląda. Dobra, pomaluję usta szybko. Dałam taką pomadkę nawilżającą z Rimmel, taką delikatną, stonowaną. I tak to się wszystko prezentuje. Powiem Wam, że z podkładu jestem naprawdę zadowolona, bo pięknie wygląda na mojej twarzy.
Pięknie ujednolicił mi skórę. Zastygł i mam wrażenie, że się utrzyma naprawdę na długi czas. No naprawdę jestem zadowolona. Oby on mi się sprawdził. Napiszę Wam na pewno, jak on mi się trzymał. No naprawdę jestem zadowolona i na tę chwilę polecam, ale nie wiem, jak on mi się <laughs> utrzyma, wiecie. Jeszcze mnie nie słuchacie do końca. Bronzer jest ciepły, ale nada się właśnie w jeszcze słoneczne nasze dni, więc można go spokojnie sobie używać. Jest ciepły, ale ja lubię też ciepłe bronzery właśnie typowo na słoneczko. Rozświetlacz jest bardzo, bardzo chłodny, natomiast daje nam tutaj taką różnicę, ale czasem jak mamy coś, wszystko, cały makijaż chłodny, to zawsze trzeba coś ciepłego dać, żeby tak ocieplić tą skórę. I no, nie mam takiego rozświetlacza, szczerze mówiąc, w takiej tonacji chłodnej, więc przyda mi się na pewno i można właśnie fajne robić makijaże jakieś z tym rozświetlaczem. A rozświetlacz nie tylko musi być rozświetlaczem, bo może być też cieniem, więc polecam Wam sprawdzić każdy rozświetlacz jako cień. Więc podkład naprawdę mi się podoba na tę chwilę. Bronzer jest taki, powiedzmy, na lato jest super, ale jak ktoś woli chłodniejsze odcienie, to się nie sprawdzi, chociaż jest tam chyba chłodniejszy odcień, bo ja chciałam chłodny, a chyba wzięłam ten ciepły, więc no nie powiem Wam do końca, jak to jest. Natomiast korektor z Bell, no kicha totalna, kicha, kicha, kicha. Niestety się zawiodłam. Szkoda. Szkoda, bo butelka i wygląd pierwszy ma potencjał, natomiast różowieje. I to nie jest. I te gąbeczki. Gąbeczki kupujcie śmiało, to jest firma W siedem Mini Power Puff to się nazywa. Puffs, czyli mini gąbeczki, które naprawdę są mięciutkie, są słodziutkie i mogę Wam z czystym sercem polecić. No zobaczcie, jakie są piękne. Są urocze, naprawdę są urocze i właśnie przydadzą mi się do makijażu moich klientek, bo właśnie takim wielkim beauty blenderem ciężko tam dotrzeć, a palcem tak nie chcę komuś wsadzać palcem w oko, wiecie jak to jest. Więc to na tyle. Mam nadzieję, że pierwsze wrażenie Wam się spodobało. Obiecuję Wam tutaj na koniec filmiku dać zakończenie. Napiszę Wam, jak ten podkład wyglądał dalej. Na tę chwilę jestem bardzo, bardzo zadowolona z testu. Korektor kicha, ale nie pamiętajmy już o tym, po prostu tego nie było i tyle. Więc z czystym sercem mogę Wam polecić rozświetlacz, który widzicie, jak wygląda od razu, jego nie trzeba, wiecie, czekać, jak on się trzyma, tak jakby zawsze nam się trzyma rozświetlacz. Chyba że źle przypudrujemy skórę, to wtedy może być gorzej. Trzeba pamiętać o tym.
I te rzeczy Wam mogę naprawdę polecić. Na tę chwilkę mogę Wam polecić te rzeczy. Także czekajcie do zakończenia. Zobaczymy, bo może zmienię zdanie później, ale mam nadzieję, że nie. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w następnym filmiku. Zapraszam koniecznie na Instagrama, ponieważ tutaj jest Was ponad pięć tysięcy, a tam jest dużo mniej. Nie wiem, dlaczego mnie nie obserwujecie na Instagramie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli znajdziecie mnie. A mam nick taki sam jak kanał Makeup and Look, tylko na końcu są dwa K i tyle. Także zapraszam Was oczywiście też na Facebooka, bo na Facebooku jest super konkurs, który jeszcze trwa. Słuchajcie, jeszcze macie prawie dwa tygodnie. Możecie wygrać oto tą paletę, która ma trzydzieści dwa cienie w bardzo modnych kolorach. Zachęcam Was właśnie do polubienia mojego fanpage'u na Facebooku, bo no naprawdę warto. Ta paleta jest boska i naprawdę Wam zazdroszczę jej, tej osobie, która to wygra, bo kolory ma boskie i bardzo dobrze napigmentowana ona jest. Zachęcam Was właśnie do udziału. Konkurs jest na Facebooku, wystarczy znaleźć grafikę konkursową, tam gdzie są już jakieś tam posty, pamiętajcie. I wystarczy zaprosić dwie osoby do zabawy, udostępnić grafikę i być fanem na Facebooku. <laughs> Także serdecznie zapraszam, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!